Witajcie, moi drodzy, z tej strony Polotti i widzimy się w odcinku z unboxingu, jak mówiłem. Będzie to taki nietypowy unboxing, zresztą jak zobaczycie. Domyślcie się też, jaką grę będziemy rozpakowywać, sądząc po tym, co tutaj leży. Tak więc zaraz wracam, gdyż muszę rozpakować tą przewspaniałą kopertę. Okej, już wyciepałem moją kopertę i folię, w którą była zapakowana gra, tak więc możemy przejść do openingu samej gry. Czyli tak, co mamy w środku? W środku mamy kody, który jest to kodem rejestracyjnym gry. W środku instrukcja obsługi dokładnie taka sama jak w Wolfensteinie The New Order, tylko że całkowicie po polsku. Czyli w sumie szału nie ma, dupy nie urywa. I oczywiście składa się to z... Już chwilę popatrzmy, wyciągnijmy to. Z trzech płyt. Dokładnie składa się to z trzech płyt. Tak więc dysk 1, dysk 2 i dysk 3. A nie, przepraszam, cztery płyty. Cztery płyty to zawiera w sobie... No, <laughs> porównując to do poprzedniej części, czyli pudełka z The New Order, gdzie tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, to pudełko jest znacznie cięższe, jest dwukrotnie cięższe od tego pudełka, muszę przyznać. Nie wiem czemu, ale zbyt ciężkie to było. Jak na cztery płyty. No cóż, porównując, tutaj mamy The New Order. Nie wiem, czy będziecie widzieć, musicie się zadowolić takim widokiem. Tu mamy to, co się dzieje w The New Order, a tu mamy, co było przed New Order. Dokładnie. I tu chyba jest historia spisana i tak dalej, i tak dalej. Fabuła. Co prawda nie różnią się zbytnio, są to dokładnie te same znaki. Różnią się wymaganiami sprzętowymi i w sumie to tyle, jeśli chodzi. I z czystym sumieniem mogę to dołączyć do mojej kolekcji Wolfensteinów. Tak, mam trzy oryginalne Wolfensteiny, jakie udało mi się do tej pory zebrać. Chronologicznie idąc, pierwsza, druga i trzecia część, jeśli chodzi o toczoną akcję w tej grze. Plus jeszcze jest Return to Castle Wolfenstein, którego nie udało mi się zdobyć pudełka. No ale cóż, jeżeli uda mi się zdobyć pudełko, to będę miał kolekcję już tak naprawdę wszystkich Wolfensteinów, nie licząc Wolfensteina 3D i Wolfensteina 3D 2, który wyszedł. No i tam nie licząc Enemy Territory. No ale to w sumie Żeby już was nie zanudzać, to byłoby wszystko w tym unboxingu. Tak więc jeżeli chcecie być na bieżąco, a nie subskrybujecie, a oglądacie, to subskrybujcie, jeżeli wam się podobało, choć trochę, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobało, to dajcie łapkę w dół. A jeżeli chcecie być aktywni lub dać jakąś uwagę, no to po prostu dajcie komentarz w komentarzach. Tak więc trzymajcie się, cześć i na razie, pa!